Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was prosto z kuchni z liśćmi laurowymi. Matko Pupcia, jak Ty leżysz. Tylko nie zrzuć telefonu, błagam Cię, buziu, buziu, buziu. Już lecisz, już lecisz. O nie. Zobaczcie ją, no. No, no. Tak jest, tak. Tak. Wszystko na wierzchu. Wracając do tematu liści laurowych. Jeżeli chodzi o przesilenie letnie, chciałabym, żebyście to wideo dzisiaj obejrzeli, ponieważ chcemy zamanifestować money, money, money. Hajs, pieniądze, pieniądze, nie pieniążki, nie ujmujmy temu słowu. Chcemy zmanifestować pieniądze, uwielbiamy je, kochamy, uwielbiamy je wydawać, pieniądz musi płynąć. Zarabiamy, wydajemy, wydajemy, zarabiamy. I to jest przyjęte, i to funkcjonuje. I pamiętajcie, nie kitramy na zapas, bo nigdy nie wiadomo, co się może zdarzyć, tak? Więc żyjemy tu i teraz, dzień dobry. Każdego dnia miesiąca, powiedzmy, ja mam urodziny 20 grudnia, ale 20 każdego miesiąca robię sobie urodzinki i co? Albo idę na pazurki, albo sobie robię maseczkę, albo coś zamówimy dobrego do jedzenia. Prawda, Pupcia? Prawda, bo Pupcia też czasami dostanie wołowinkę z okazji urodzinek. Wracając do liści laurowych, manifestujemy za pomocą liści laurowych. Co robimy? Bierzemy liść laurowy do słoika. Nie wzięłam, żeby zaprezentować, bardzo dobrze się przygotowałam, bardzo dobrze. Ale chociaż Waszą wyobraźnię pobudzę, zbierzemy słoiczek, wkładamy liście laurowe, które znajdziemy oczywiście u mamy w takiej skrytce z przyprawami, w której zazwyczaj jest mega bajzer, ale one zawsze są. Nawet jak nie są w tym drewnianym opakowanku, w jakimś opakowanku, to gdzieś tam często nawet na dnie takiego pudełka się znajdą, więc spoko loko będą. Wkładamy liście laurowe do słoika. Do słoika wkładamy pieniądze, najlepiej i grube, i te metalowe, tak? Manifestujemy i pieniądz, i taki, i taki. No i czekamy. Czekamy na spływający nasz wodospad obfitości, żeby cieszyć się niesamowitym dostatkiem od tego, co nam się należy. Pamiętajcie, spłynie, jeżeli jesteśmy w porządku. Jesteśmy w porządku, czyli karma jest ok. Karma jest ok kiedy? Kiedy nie robimy drugiemu, co tobie niemiłe. Czyli Nie chcesz być obgadywany? Nie obgaduj. Nie chcesz być oceniany? Nie oceniaj. Jeżeli macie osoby takie, które obserwujecie na Instagramie i w jakiś sposób Was irytują i zawsze jak, nie wiem, widzicie je coś, nie wiem, wstawiam jakieś zdjęcie, irytuje Was, Instastory, irytuje Was i zaczynacie to komentować, no bo Was to irytuje, nie lubicie tak, tak byście tego nie zrobili, prawda? Nie obserwujcie albo po prostu wyłączcie te relacje, nie oglądajcie tego, bo zawsze będzie Was to irytowało. A jak na to nie patrzycie, to Was to nie irytuje. Niech ta osoba żyje sobie swoim życiem. Ma do tego prawo. Tak jej dobrze, okej. Chociaż często to, co na Instagramie pokazują, to okazuje się, że w życiu tak to nie funkcjonuje. Ale to inny temat. Wracamy do liści laurowych. Co jeszcze możemy z takim liściem zrobić? Liść laurowy możemy schować pod łóżko, pod poduszkę, żeby lepiej nam się spało, żeby oczyścić całą tą taką atmosferę, aurę. Już mój kot od samego słuchania mnie usnął spokojnie w pozycji zen. <laughs> Więc to na pewno przywróci nam taką harmonię, spokój, odgoni co złe. Możemy również taki liść spalić w celu oczyszczenia też takiej dobrej energii w domu, tak jak robimy to Palo Santo, tak jak robimy to szałwią, to liść laurowy również temu może służyć. I bardzo ładnie pachnie. Szybko się spala, więc szybka akcja. Zapalasz, dym, pachnie, oczyszczenie, otwierasz okno, czyści się przestrzeń, a Ty jesteś zadowolona. I to wszystko na dzisiaj w temacie, kochani. Także nawet nie wiecie, jaką silną, magiczną roślinę ususzoną trzymacie w domu. Do zobaczenia, pa!